Siemanko, witam was po długiej, długiej przerwie. No, co tam u mnie? U mnie nic ciekawego wam powiem. Stoję właśnie. Tak. No, jak widać, albo nie widać, ciężarówka stała u mnie w Pforzheimie. Pod domem może nie, ale... No ale... W Pforzheimie. Popatrzmy, tu nic nie ma. Popatrzmy załadunek do środka. Takie coś załadowałem aż do przodu. Tam. Ale idzie. Idzie, idzie. Idzie, idzie. Tak, w porządku, wszystko. O, woda leci tylko. <laughs> A ten tydzień jest taki niby spokojny, aczkolwiek długi. Ale to wam później powiem. Jak się trochę jasno zrobi, to włączymy kamerkę, czy tak jak na rozładunek dojadę. Będę miał tam chwilę czasu, to wam poopowiadam co i jak. Na razie pakuję manele, a raczej sprawdzam na auto do końca. No i jadę, jadę. Później się do was odezwę. I jesteśmy. Tam chyba, mi się wydaje. Nie wiem. Się idę zameldować, popytać i zobaczymy, bo to u mnie pisze, że to będzie kranem rozładowane. A to jakaś budowa chyba jest, nie? To ja się idę dowiem i później zobaczymy. O, już wszystko wiemy. To jest tu na budowę. Widzisz? Tu. Tu ma, z tego co mówili ziomeczki, ma przyjechać ekipa ekstra o 8. Co to będą rozładowywać? Tam będę musiał się prawdopodobnie wcofać. I krany będą ściągać. Dużo nie ma, jest może z 5, 6, 7 palet. No rozłożone na całą naczepę, bo są duże. Ale ja liczę godzinkę, może z haczkiem troszkę i damy radę. No ale to na razie zobaczymy. Najpierw czekamy i zobaczymy co dalej. Plan jest ambitny na dzisiaj, nie za dużo do roboty, ale czy wszystko się może zmienić.
No, tak jak widzieliście. Kranem ściągają. Zejdzie jeszcze z pół godziny na pewno, minimum. No i co? Zrzuciłem, nie? Fajnie znowu nas nasi rozładowali, Polacy, nie? Mnie. No i co? Zrzuciłem. Trochę się zeszło, jest przed 10. I teraz jadę paletę od nas załadować z jakimiś materiałami. Się wydaje takie maty do transportowania maszyn, żeby jak pod rolki kładą maty, żeby nie porysować podłogi na przykład na firmie, nie podrapać, czy coś tam jakiś szkód nie narobić.
Mobiles Radargerät Naht.
No ja to mam teraz jechać i odebrać. Mi się wydaje, że to jest to, ale 100% nie mogę wam powiedzieć, to dowiem się dopiero jak to załaduję. Nie ma dużo, tam wychodzi mi 2 metry chyba. I tona czy półtorej tony. No i później jeszcze chcieli, co bym załadował z takie do maszyn jakieś tam części w jakiejś firmie.
Mobiles Radargerät. Mobiles Radargerät Naht.
To jest taka paleta z takim wielkim, okrągłym, metalowym czymś. Ja nie wiem, to do maszyny się montuje. Ale czy to się uda, tego jeszcze nie wiemy. To się dowiem dopiero jak załaduję to teraz. Bo chodzi o to, że ja to muszę, no nie za późno dowieść, nie? No i dlatego na razie jadę, zostało mi 6 km. Załaduję to i później będę wiedział co dalej, czy jechać, ładować tą paletę jeszcze jedną.
Mobiles Radargerät Naht.
I po drodze to jest wszystko, znaczy po drodze nie, czy muszę troszkę zboczyć, żeby na załadunek. I rozładunek, no jest 20 km autostrady, musimy się wrócić z powrotem, no to jest jakieś straty z półtorej godziny ogólnie mi się wydaje, nie?
Mobiles Radargerät.
Załadować, dowieść, rozładować, tak jakoś. Czy to się uda? Zobaczymy później. Na razie jadę to załadować, te materiały całe i zobaczymy, co to tam dalej będzie. No i co, powiem wam, że poszło jak z płatka. A jedna paleta, tam są trawersy, takie jakieś rzeczy do ładowania maszyn, nie?
In 300 Metern halten Sie sich rechts auf die B313 Richtung Tübingen.
No i teraz dzwoniłem do nich, co z tym drugim załadunkiem, czy to mam jechać, czy nie jechać. Mam na razie jechać.
Mobiles Radargerät.
Jak się nie odezwą, to mam załadować, rozładować.
Halten Sie sich rechts.
A jak się odezwą, to zobaczymy dalej, ale raczej się chyba nie odezwą.
Mobiles Radargerät Naht.
Tam mam podlotu ile? 55 km. A, zobaczymy, zobaczymy. Na razie lecimy i dalej będziemy widzieć. Mówię wam, nie udało mi się nagrać załadunku, bo no jak z bicza.
Fahren Sie 21 Kilometer weiter.
Pach, cak, wjechałem, otworzyłem, załadowałem, pojechałem. 15-20 minut, tyle to nas widzieli.
Mobiles Radargerät.
No nic, ja teraz jadę. Tam potem jeszcze jedną paletę. No i zobaczymy, co nam czas przyniesie.
No i co, witam was następnego dnia. Co do wczorajszego dnia troszkę się pozmieniało. Plany się zmieniły niestety. Nie na moją korzyść naturalnie. Jak rozładowałem te drugie miejsce, już miałem jechać na dzisiejszy załadunek, ale nie, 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 przyjedź na bazę. Musisz jeszcze załadować do Ulm po drodze. Mam 4 takie skrzynie, 4-metrowe, tam stal jest chyba. No, stal tam w środku jest. No i jest godzina 3:30. Patrz, ile stopni na dworze. 5 stopni, nie? No i co? No i jadę rozładować tą stal. Rozładuję. No i później ładuję maszynę do Hamburga. Ale tam będziemy jechać trochę dłużej, mi się wydaje. Bo załadunek jest dzisiaj, rozładunek jest dopiero w piątek przez święta. Czyli powrót znowu w sobotę. No ale zobaczymy, do tego czasu jeszcze jest daleko objazd.
In 300 Metern biegen Sie links ab auf die B469.
Jak ja tego objazdu to nie lubię.
Danach am Ende der Straße biegen Sie links ab.
Normalnie jadę inaczej, ale tam może być dzisiaj zastawione, bo noc jest i ludzie parkują. A to teraz pojedziemy sobie tym objazdem.
Die nächste links.
To normalnie się korkuje, ale że jak to się mówi?
Neuberechnung der Route. In 940 Metern biegen Sie links ab.
No, że jest noc, to nikt nie będzie jechał. Ale będziemy widzieć, jest 162 km do celu, czy ile? 179. Autostradą jedziemy. No i zobaczymy, jak nam dzień dzisiaj pójdzie. Dojechaliśmy. Widzicie? Już dało mi się na firmę wjechać. Tam będzie rozładunek. Znaczy rozładunek będzie tu, gdzie stoję. Będzie wózkiem tam co przewoził, nie? 4 skrzynki, mam nadzieję, że szybko mu pójdzie. No ale jeszcze pół godziny, oni dopiero o 7 zaczynają.
Weiter.
Ale pogoda, co?
Radar gerädert.
Typowo jesienna do spania i nic nie robienia.
<clears throat> Wracając do rzeczy, rozładowałem. Chciałem nagrać, ale wam powiem, siedziałem. Nagle przyleciał, miało o 7 miał być rozładunek. Przyleciał za 25 siódma i mówi, to dawaj szybko rozładowujemy. No to ani nie pomyślałem kamery wziąć ze sobą. Nie, cak, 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 20 minut i rozładowane. No i to mi się podoba. Teraz jedziemy zatankować, dotankować trochę. Później maszynę ładować, nie? 4 metry i 5 centymetrów. I z tym jedziemy do Hamburga, niestety. Ale troszkę inaczej, bo jest inna droga, nowy objazd i rozładunek jest dopiero w piątek. Dlaczego? Bo są święta w Niemczech. A, znaczy tam w Hamburgu jest święto w czwartek, a tu na dole jest święto w piątek. Powrót do domu sobota. Wcale nie jestem szczęśliwy. Wcale się z tego powodu nie cieszę. No nic, ale zobaczymy. Na razie lecimy. No i bomba! Załadowane. Która jest pół do pierwszej. Optymalnie 9 godzinek pauzy teraz. I godzina 21:30 ruszamy, czyli o 20:30 trzeba wstać. Czy nawet o 20. Nie, 20:30 starczy wstać. No. Coś kawusi się napić, kawusi na drogę zrobić. No i co? I dzida. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Bo nie wiem. <laughs> Nie chce mi się, powiem wam. Rozładunek dopiero w piątek, nie wiem, mówiłem wam już chyba tak. No ale nic, teraz idę się wykąpać. Bo się spociłem jak świnia. No i później przyjdę, położę się spać. Drogę jeszcze muszę sobie do nawigacji wpisać, żeby wiedzieć jak jechać. No i później co? I później kima. I widzimy się wieczorem. Cześć. Patrzcie, co Niemcy wybudowali. Nie wiem, czy to dobrze widać. Spróbuję to kiedyś przez dzień pokazać. Tu są takie z prądem, jak tramwaje w Polsce mają. Tramwaj jedzie, też wykłada te swoje grabie i prąd bierze, nie? I na prąd jedzie. To tutaj Niemcy taki odcinek wybudowali do przetestowania. Ja wiem, z 5-6 kilometrów może to ma. Z tego co słyszałem, to są dwie ciężarówki, co jeżdżą i to testują. A ten ich test kosztował 30 milionów euro.
Na to pieniądze są wszędzie, nie? A może by tak parkingi za 30 milionów zbudować. Ja wam powiem, to idzie wszystko w te elektroauta i to wszystko. Dla mnie to nie ma sensu. To jest taki same gówno jak diesel czy benzyna. Jak nie jeszcze gorsze. Bo gdzieś to trzeba przecież te baterie później wyrzucać czy coś. To jest takie mydlenie oczu ludziom. No ale ciekawy jestem, jeszcze nigdy tej ciężarówki nie widziałem, co tu jeździ. Wiem, że tu w jedną stronę jedna jeździ czasem i w drugą jeździ też jedna. No ale może kiedyś uda mi się zobaczyć. Ja wam spróbuję to przez dzień pokazać, bo w nocy nie za bardzo widać. Kiedyś jak będę tędy jechał, to najwyżej zrobię jeszcze raz video. Patrz tu, widać? Który mamy dzisiaj? 30 października i pierwsze 0 stopni. Zima idzie. Dlaczego idzie zima, a nie lato? 2 sekundy później okazało -1. Może mi się uda jeszcze nagrać. Proszę bardzo. -1. Mamy minus. Ciekawe, kiedy pierwszy śnieg spadnie. No i dojechaliśmy, zjeżdżamy z autostrady. I patrzymy, patrzymy, patrzymy. Czy miejsce gdzieś znajdziemy, ale raczej tak. No i co, idziemy sprzątać. Idziemy sprzątać, bo nie ma przyjazdu. No i stoimy. Jest pół do piątej. No, przepraszam, jest pół do piątej. Ja się kładę spać. I widzimy się później po południu na pewno. Siema elo. Właśnie wstałem. Jest druga. O, ale wam powiem, piękna pogoda, nie? Piękna pogoda. Słoneczko świeci, ale zimno. Słoneczko świeci, tylko że zimno. O, parkiedzio pusty. Tutaj jak wygląda? No to wygląda całkiem romantycznie. Nic się nie porobiło. Elegancko. Elegancko.
Tutaj tylko ta folia mnie denerwuje. Kurde, na dole. Będę musiałem później podwinąć, bo to denerwuje, ale powiem wam co najlepsze. Trzymają się wszystkie pasy. Pierwszy raz wam powiem, temu trzeba podociągać później będzie, bo się plandeka trochę poróżniła, ale elegancko. Tu mi się podoba. No nic, zostało mi do celu 210 km czy 220. Tutaj za 19 km zjazd na landówkę, bo policja trzeba będzie dzwonić, zanim wyjedziemy. No i nic. Teraz przyszykuję jakąś szamę. No później, nie wiem, poczytam coś może. Jutro mam zamiar w aucie posprzątać, trochę na spacer pójść, po Hamburgu pochodzić może. No nic, zobaczymy. No. Powietrza brakuje. I to sporo, trzeba będzie jutro dopompować. Poszukać, czy mam pompkę. O, bo mocno brakuje powietrza. Albo tak dziwnie krzywo stoimy, mam nadzieję. Bo wczoraj tak nie było. No nic. Trzeba będzie jutro popatrzeć. A, no. Mamy naszych
Sie sind an einem Zwischenziel auf der linken Seite angekommen.
panów i lecimy, nie? <coughs> Ma być ciasno z tego, co opowiadał. No ale zobaczymy. Nie jest daleko tam. Mi się wydaje, może z 15-20 km.
Sie rechts ab.
Teraz najlepszy przejazd przez parking. Mam nadzieję, że nie będzie problemu.
In 230 Metern, am Ende der Straße biegen Sie rechts ab, auf die A7.
Raczej nie powinno być, mi się wydaje.
Am besten links halten und dann da auf der linken Seite von der Leitplanke lang.
Ja. Parking pusty. Pięknie. No i co? Ogień na tłoki i dzida! Patrzcie, jaki ruch. Ja wam powiem, o tej godzinie, o tej właśnie za 15 12, takiego ruchu jeszcze tutaj nie widziałem. A co najlepsze, w Hamburgu jest jutro święto. No jutro jeszcze. To ja nie wiem, gdzie oni wszyscy jadą. Coś za darmo może tam dają, czy ja nie wiem. Ale ruch jest niesamowity, powiem wam. Ale same osobówki, nie? Ciężarówek nie ma.
Die große Frage dazu war ja Nicht sagen, aber prinzipiell
No nic, ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Träger Anteil.
Ale na razie lecimy, zostało nam jeszcze jakieś, ja wiem, ze 120 km. Odstawimy naczepę pod firmą, wypniemy się i dzida na parking spać. No i co, mamy to, nie? Zrzucone. Powiem wam, czas dobry. Dobry, powiem tak. Byłem tu o 6, zanim mnie zaczął rozładowywać 7:20 była, nie? Aż spiąłem się, palandekę wszystko porobiłem, by jest 8:15. 8:05 była, jeszcze czekałem na papiery 10 minut. Więc czas dobry. Dupa, bo dzisiaj piątek. Tutaj nie ma święta. Tutaj wczoraj było święto w Hamburgu. U nas w Baden-Württembergii mamy święto wszystkich zmarłych. No i co? Teraz jadę do drugiego portu, tam mam z 5 km jeszcze. Tak, 6. No i tam zrzucę. No, przepraszam, załaduję dwie maszyny, dwie skrzynie takie jakieś śmieszne. No i dzida do domu, nie wiem, mam zamiar albo wyjadę na autostradę i idę spać, albo dojadę 120 km do pompy i pójdę spać i resztę w nocy dojadę, bo wam powiem, siódemką jechać teraz nie ma szans, nie? Nie ma szans, wszystko zawalone będzie, to wszystko ruszyło dzisiaj, będzie katastrofa. No nic, na razie pędzę, pędzę szybkim krokiem, a załadować się mam nadzieję, że tam nie będzie za dużo ludzi. No i co? I zobaczymy, co nam czas pokaże. Dobra, jesteśmy. Jest tylko numer kontenera, spiszę. T C 40 19 799 99 5 08 201 08 201 9 4 8 5 1 4 8 5 1. Drugi ATC ATC 40 19 8 1 2 2 8 1 2 2 8 1 2 2 0 8 20 0 8 20 19 48 51 19 48 51. Okej. Idę. Pół godzinie załatwione. O, mam Trzeba czekać, ale szybko pójdzie, mi się wydaje. Teraz muszę tylko list przewozowy wypisać, bo tutaj papierów się nie dostaje. Sobie wymiary spisałem. <clears throat> Teraz tylko wypiszę list przewozowy. Załaduję i idę do domu. A, dobra, mamy skrzynki. Teraz trzeba sprawdzić, wam powiem, numery kontenerów. ZW 616 9506, bo się już trafiło tak, że kolega wziął <laughs> nie tą maszynę co trzeba. A tu mamy U51 55056. Zabezpieczamy i dzida są. Tak wygląda. Widzicie skrzynka? No. Ja zamykam i spieprzam stąd. I tak w moim mniemaniu wygląda dobrze zabezpieczony ładunek. Trzy pasy, kątowniki przede wszystkim. Kurde, tu się ześliznął. No nic, zaraz poprawię. I tu patrzcie. Wystaje, nie? Ale co w takim momencie, co w takim przypadku najlepiej zrobić? Popatrzeć, gdzie jest punkt ciężkości. Punkt ciężkości jest z tyłu, czyli ten ciężar leży na ziemi, na naczepie. W powietrzu wisi może nic, kawałek, może sama blacha. I co jeszcze ważne, pierwszy dociskamy ten z tyłu pas, a drugi tylko tak pozornie, żeby nam się nie przychyliło. Spytacie się mnie, czy ja uważam, że ten ładunek jest dobrze zabezpieczony. Ja nie uważam, że ten ładunek jest dobrze zabezpieczony. Nie uważam go za dobrze zabezpieczonego. Dlaczego, już wam mówię. Po pierwsze, powinny się stykać te skrzynki, jedna przy drugiej powinna stać, a przede wszystkim skrzynka, która z tyłu jest, powinna leżeć całkiem na ziemi. Tak jak już wam wcześniej powiedziałem, punkt ciężkości jest całkiem z tyłu. On jest na naczepie, czyli nie powinno się nic stać, naczepa nie powinna się przewrócić. Ja do domu mam 640 km. Pokazuje mi 9 godzin. Nie mogę jechać, bo jest święto u nas, pierwszy. Tak więc jadę teraz do Pierkiego. Chciałem zrobić 350 km i resztę dojechać jutro, ale ja będę w korkach stał, wiecie? Przynajmniej z godzinę dzisiaj. Bo wczoraj mieli tutaj święto i wszyscy ruszyli. Tak więc ja sobie wymyśliłem, dojadę do parkingu 120 km, zrobię dziewiątkę, tam później 3 km dalej jest stacja, na której my tankujemy. Zatankuję, wykręcę 15, później dokręcę 30 i pojadę do domu. Taki jest plan działania na dzisiaj. Ja mam nadzieję, że mi się ten plan działania uda. O, kolega puścił.
Że to wszystko pójdzie po mojej myśli.
In 200 Metern biegen Sie links ab.
No teraz jadę, wyjeżdżam z tego, jak on się nazywa, z portu.
Danach biegen Sie links ab.
No i lecę, lecę, nie? Jestem dobrej myśli, wam powiem. Ja mam nadzieję tylko, że do parkingu nie będzie korku. Tam, gdzie ja muszę jechać, wiesz? Stoję, nie? Chciałem stanąć o 12, a stanąłem 10 po, czyli straciłem w korku 10 minut. A popatrzcie, co pokazuje nawigacja. Opóźnienie 46 minut. A to jakoś teraz idzie. Patrz. Idzie. Ale ja jestem w 100% pewny, że tak dalej, że tam dalej będą stali, nie? Tak więc ja kręcę teraz dziewiątkę, idę spać i 12, 9, 10 ruszam, nie? Patrzcie, co stoi koło mnie. Nieźle, nie? Nie mam szczęścia dzisiaj. Pojechałem zatankować, to coś tam było nie tak. 5 czy 10 minut straciłem, zanim pojechałem gdzie indziej i gdzie indziej zatankowałem. Dobra, paliwo. Teraz stoję w korku. Wypadek. Co chwilę coś wam powiem, co chwilę coś. No. Zjeżdżamy z autostrady. Poszło mi dłużej niż planowałem. No ale nic nie, oto piękne miasto Pforzheim. Nocą. <laughs> No ale
In 680 Metern halb rechts abbiegen.
już ostatnie kilometry odstawić złom i do domu żonka przyjedzie. Tak więc nie ma lipy, nie ma lipy. No i tu będziemy stać, jak patrzycie wprost.
Strada 100.
Tylko najpierw trzeba jeszcze... Tutaj będziemy stać. To najpierw trzeba jeszcze oberka strzeli. No i co? Kończymy tą nierówną walkę. Jest 15, 20 <coughs> po piątej. <coughs> Żonka <coughs> właśnie jedzie. No. A ja się pakuję i idę do domu. To do następnego tygodnia. Na razie.